W ostatnich latach coraz powszechniejsze w finałach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy stały się zbiórki elektroniczne, w tym e-skarbonki. Kolejki wolontariuszy, które ustawiały się przed bydgoskim sztabem, mieszczącym się w siedzibie bydgoskich organizacji pozarządowych, pokazują, że tradycyjne zbiórki do puszek wciąż są ważnym elementem WOŚP. Wewnątrz budynku także trzeba było trochę poczekać. Taki widok pokazuje jednak, jak wielu bydgoszczan chce pomagać. W całej Polsce WOŚP wspiera ponad 120 tysięcy wolontariuszy. Głównym punktem finału w Bydgoszczy był Stary Rynek, gdzie po latach pandemii wróciliśmy do plenerowych koncertów. Tuż przed godziną 20 Bydgoszczan bawił zespół Roan, który orkiestrę wspiera od dawna. Kilka razy za sprawą tego zespołu organizowany był sztab WOŚP nawet w Chinach. Kulminacją wieczoru było światełko do nieba.
Naprawdę coś pięknego. Halo Bydgoszcz, halo!
Na oficjalne podsumowanie finału w Bydgoszczy poczekamy zapewne kilka dni. Wciąż można wspierać WOŚP, chociażby licytując.